Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Hej!
Każ przynieść wina, mój Grzegorzu miły, bodaj się troski nigdy nam nie śniły. Niech i Hanulka zasiądzie tu z nami.
Kurdesz, kurdesz nad kurdeszami, kurdesz, kurdesz nad kurdeszami. Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Hej!
Skoro się przymknie ręka do butelki, znika natychmiast serca smutek wszelki. Wołajmyż wtedy, dzwoniąc kieliszkami.
Kurdesz, kurdesz nad kurdeszami, kurdesz, kurdesz nad kurdeszami. Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Hej!
Patrzcie, jak dzielny skutek tego wina, już się me serce weselić poczyna. Pod stół kieliszki pijmy szklenicami.
Kurdesz, kurdesz nad kurdeszami, kurdesz, kurdesz nad kurdeszami. Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Hej!
Odnówmy przodków ślady wielkopomne, precz stąd szklenice, naczynie ułomne. Po staroświecku pijmy pucharami.
Kurdesz, kurdesz nad kurdeszami, kurdesz, kurdesz nad kurdeszami. Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Hej!
Jeśliś jest partacz, pić nie lubisz wina, milsze ci złoto, łoże i dziewczyna, damy ci pokój, wypijemy sami.
Kurdesz, kurdesz nad kurdeszami, kurdesz, kurdesz nad kurdeszami. Hej, ho! Hej, ho! Hej, ho! Hej!